Szewc bez butów w przepaść runął. Baca w domciu, kier zerżnie. Bo co dziś świat zgrywa kolendę, nikt nie wie jak, nikt nie wie kiedy. Jedno jest pewne, jedno ja wiem, życie pod górkę kula się.
Tak.
Zapraszamy na koncert urodzinowy Policji Federalnej.
W sobotę siedemnastego grudnia
Start, start godzina osiemnasta.
zapraszamy.
Wstęp wolny, jasny, dla wszystkich młodych, średnich, starszych słuchaczy.
Wstęp wolny. Dla seniorów y, upominki.
Jeszcze nie wiemy jakie.
Ale będą.
Również nie wiem.
Mrówka, tak?
Zagrają zespoły, które są zaprzyjaźnione z Policją Federalną od lat.
Będzie zespół Al Capone, zespół Reporter, Kryształek, Milord, Ławka w Parku.
Ławka Parku.
Tak, zresztą Kryształek, czyli Heniu Harendarz, główna postać tego, tego, tego bandu, często z nami grała, pojawiała się z Policją Federalną na scenie.
I jest tam też Mirek jeszcze, jest cały.
Także to nie są zespoły zupełnie przypadkowe, tylko to są zespoły, z którymi mieliśmy no, wspólne przygody, tak?
Fajnych, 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 mi-, miłych, muzycznych i nie tylko muzycznych wspomnień.
Fabian, nie wychodź z kadru.
A Mirek Harendarz zespołu Kryształek był naszym basistą, gdy chodził do szóstej klasy szkoły podstawowej.
No właśnie. Wolno pchała suche liście, myślała, że to całe życie.
Janek!
A jeszcze jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że oczywiście zna, zagra z nami e, Przemo Kosiński, który z Policją Federalną ma bardzo dużo wspólnego, tak? Nie zaprzeczycie?
No jasne, no jasne.
Jest dość solidnym filarem i po prostu jak ostatnio się pojawił na, na próbie naszej i, i, i odpalił swoją gitarę i swój wspaniały piecyk, to wypadały nam włosy z głów, z kapci wypadliśmy i byliśmy pod wrażeniem. Cieszymy się, że tak to brzmi, bo naprawdę
Co ty od niego potrzebujesz?
Wydaje mi się, że warto przyjść i posłuchać Policji Federalnej, bo wiek sprzyja temu zespołowi. Jestem przekonany, że w przyszłym roku na Juwenaliach usłyszą o nas studenci, że będzie dużo zadymy, a Kuba W. będzie się prosił, żebyśmy przyszli do niego do programu.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć jeszcze to, że na pewno i starsi, i średni, i młodsi słuchacze myślę, że znajdą tutaj wiele, wiele, wiele fajnych rzeczy muzycznych, bo te brzmienia, fundament został od, od wielu lat, zresztą jak się słucha pewnych, pewnych, wzoruje na pewnych kapelach, to jednak gdzieś zawsze zaszczepi się czy aranże, czy, czy, czy brzmienie gitar i tak dalej.
Tak.
Zostaje, nie będziemy mówić, no każdy gdzieś tam słucha o Polisu, gdzieś tam Lady Panku, ale gramy, gramy suwerennie, gramy, gramy, gramy po swojemu, mamy, to są nasze aranże yy, i myślę, że każdy coś tam znajdzie dla siebie dobrego.
Kwiaty kwitną, słonko świeci, nowy hit dziś w disco leci. Tańczą chłopcy, pseudopanie, piękne lale malowane. Z boku stoi chłopiec nowy, w garniturze wyskokowym. A dziewczyny widząc zucha, wykonują taniec brzucha. Dyskoteka, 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 hej! Dyskoteka, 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 hej!
Chciałbym też zaprosić na koncert wszystkich muzyków, którzy przez te wszystkie lata, e, wszyscy, którzy grali z nami. Naprawdę było kilku perkusistów, kilku basistów, wielu gitarzystów, wokalistów również.
Gitarzystów, tak, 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 tak. Nie sposób tu wszystkich wymienić, bo, to, bo, bo tych chłopaków naprawdę było wielu.
Także
Także teraz
Tak, tak. Nie, nie przyjedzie niestety Jan Borysewicz, ale powiedział, że, że w tym terminie nie może, bo tam a coś ma z nogą generalnie i, i powiedział, że nie wpadnie. Ubolewamy, Janku, ale trudno, poradzimy sobie bez ciebie, tak?
nie ma, nie ma, no co zrobić. Musimy dać radę.
Każdy ma jakiegoś psika, każdy jakieś hobby ma, a ja w domu mam chomika, kota i oraz psa.